W tym zadaniu musimy udowodnić, że następujące równanie jest prawdziwe dla dowolnego kąta ostrego alfa. Zacznijmy może od lekkiego uporządkowania tego równania stronami, to znaczy przenieśmy sobie wszystkie sinusy na jedną stronę, a kosinusy na drugą stronę, czyli po lewej stronie będziemy mieli sinus do czwartej alfa, tak jak było, czyli przypisujemy to bez zmian, sinus do czwartej alfa. Kosinusa wyrzucamy na prawą stronę, natomiast na lewą stronę przenosimy sobie sinus kwadrat alfa. Ponieważ tu było z plusem, także tu będziemy mieli po lewej stronie teraz z minusem, minus sinus kwadrat alfa. To się równa i po prawej stronie wyrażenia z kosinusami, czyli kosinus do czwartej alfa minus kosinus kwadrat alfa przeniesiony z lewej strony. No i teraz, gdy mamy już uporządkowane sinusy po jednej stronie, a kosinusy po drugiej stronie, to możemy wyciągnąć wspólny czynnik przed nawias po obu stronach, czyli z lewej strony najwięcej ile się da wyciągnąć z tych dwóch czynników to będzie sinus kwadrat alfa i wówczas w nawiasie zostanie z pierwszego również sinus kwadrat alfa, ponieważ iloczyn dwóch sinusów podniesionych do drugiej potęgi da w rezultacie sinus w potędze czwartej i jeszcze minus jeden z tego wyrażenia. Natomiast po prawej stronie będziemy mieli sytuację bardzo podobną, czyli wyciągamy przed nawias kosinus kwadrat alfa i w nawiasie z pierwszego zostaje kosinus kwadrat alfa, a z drugiego zostaje po prostu minus jeden. A no i teraz, żebyśmy mogli się jakoś uporać z tymi napisami, które mamy tutaj w nawiasach, no to warto byłoby zastosować jedynkę trygonometryczną. Jedynka trygonometryczna to jest wzór, jaki, który zachodzi dla dowolnego kąta alfa, ja go napiszę może tutaj gdzieś na marginesie, i jest on w następującej postaci: sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa równa się jeden. Korzystając z tego wzoru teraz podstawimy pod tą jedynkę właśnie wyrażenie postaci sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa. Widać wyraźnie, że gdy tak zrobimy, to no, sinusy kwadrat się odejmą. Może ja to rozpiszę, żeby było lepiej widać, czyli po prostu przepiszę wszystko, zamieniając po prostu tą jedynkę e, takim wyrażeniem, czyli tu mamy sinus e, kwadrat alfa, a w nawiasie, tak jak było, e, sinus kwadrat alfa minus i teraz zamiast jedynki piszemy e, sinus e, kwadrat alfa i jeszcze minus e, kosinus kwadrat alfa, ponieważ odejmujemy całe to wyrażenie, czyli jest minus zarówno przed sinusem, jak i przed kosinusem. No i taka sama sytuacja będzie w nawiasie po prawej stronie, czyli tu mamy kosinus kwadrat alfa, a w nawiasie cosinus kwadrat alfa minus sinus kwadrat alfa i jeszcze minus cosinus kwadrat alfa. Co nam się skróci, odejmie w pierwszym nawiasie? Odejmą się tutaj sinusy, a w nawiasie po prawej stronie odejmą się kosinusy. Cosinus kwadrat alfa zredukuje się z tym minus cosinusem kwadrat alfa. No i ostatecznie otrzymamy napis sinus kwadrat alfa razy minus cosinus kwadrat alfa, czyli w nawiasie, bo z minusem, minus cosinus kwadrat alfa równa się, a po prawej cosinus kwadrat alfa, a w nawiasie będzie minus sinus kwadrat alfa. Możemy teraz te minusy powyciągać przed, przed cały iloczyn, czyli po lewej stronie mamy minus sinus kwadrat alfa cosinus kwadrat alfa, a po prawej stronie będziemy mieli dokładnie to samo, czyli minus cosinus kwadrat alfa razy sinus kwadrat alfa. Mnożenie jest przemienne, czyli najpierw możemy napisać sinus, czyli minus sinus kwadrat alfa razy cosinus kwadrat alfa. No i otrzymaliśmy równanie tożsamościowe, lewa strona równa się prawej stronie, co kończy dowód tego zadania.